Witam serdecznie w drugiej części tutorialu dotyczącego programu Canva. W tej części zajmiemy się różnymi elementami, które ozdobią nam nasz projekt dotyczący infografiki. Będą to różnego rodzaju kształty, ramki, linie, ilustracje, ikony, a także fotografie i wykresy. Z tego folderu możemy wybrać odpowiedni układ grafiki zamiast tej proponowanej w szablonie i dostosować go do swoich potrzeb. Wybieramy taki układ, zmniejszamy, dostosowujemy kolory do naszego projektu. Dużą pomocą w programie Canva jest to, że w momencie, jeżeli potrzebujemy dopasować jakiś obiekt do projektu, pojawiają się linie pomocnicze, dzięki którym łatwiej jest nam to zrobić. Teraz dopasowujemy ten obiekt do naszych potrzeb, czyli dobieramy odpowiednie kolory do każdego elementu takiej kartki. Możemy przełożyć taki element pod spód, tak żeby ukazały nam się elementy, które znajdują się pod nim. Ramki przydają się wówczas, jeżeli chcemy dodać do naszej infografiki jakieś zdjęcia. Możemy to zrobić albo w formie pojedynczego zdjęcia, albo też w formie kolażu. Możemy też takie zdjęcie ozdobić różnymi innymi elementami. Dodajemy ramkę i dopasowujemy ją. Następnie możemy wybrać zdjęcia albo z tych, które przesłaliśmy wcześniej do programu, albo też klikając w elementy wybieramy Photos i stamtąd wybieramy zdjęcia, które są nam potrzebne. Zdjęć jest bardzo dużo, ale pamiętamy o tym, żeby wybierać te, które mają podpis Free. Inaczej za nasz projekt będziemy musieli zapłacić. Przeciągamy zdjęcia do ramki, możemy je jeszcze zmienić, usunąć i dodać inne. Kolejnym elementem, który możemy dodać do projektu, to różnego rodzaju kształty. Jest tutaj ich bardzo dużo. Możemy je kolorować, zmieniać ich krycie, kopiować, aby uzyskać ciekawsze efekty i w ten sposób ozdabiać projekt.
Dzięki liniom możemy z kolei oddzielać poszczególne części naszego projektu, bądź też, jeżeli na przykład robimy infografikę dotyczącą procesów, bądź też osi czasu, wykorzystać do tego znajdujące się poniżej strzałki. I tak jak z innymi elementami, linie możemy dopasowywać, możemy kolorować i dawać też podspód. W programie dostępne są różnego rodzaju ilustracje i ikony. Oba te elementy bardzo podobnie edytujemy, także pokażę to na przykładzie ikon. Dodajemy taką ikonę, zmniejszamy, dopasowujemy kształt i kolor. Elementom tym możemy też zmieniać przezroczystość, możemy je kopiować, możemy dawać pod spód bądź też na wierzch. Do tego elementu możemy dodawać linki, które będą działały, jeżeli zapiszemy tę pracę w formacie P D F. Ostatnim elementem, który chciałam pokazać, są wykresy, które przydają się wówczas, jeżeli pracujemy nad infografiką dotyczącą danych statystycznych. To, co jest ważne, to to, że te wykresy możemy tutaj edytować. Możemy edytować liczby, które się znajdują przy wykresach, więc łatwiej nam będzie dostosować wykresy do naszych danych statystycznych. Zmniejszam i dopasowuję taką grafikę. Mogę zmienić liczbę, która się znajduje w środku tej grafiki. Mogę również zmienić jej czcionkę, jej wielkość. Mogę ją skopiować.
Na koniec, jeżeli chcemy zapisać naszą infografikę, możemy przejść do górnego menu, gdzie znajduje się opcja File, rozwijamy ją i klikamy na Save, dzięki czemu zapiszemy naszą infografikę. Oprócz tego możemy jeszcze zrobić kopię tej infografiki. W górnym menu możemy usunąć zmiany poczynione, bądź też je ponowić. Jeżeli chcemy udostępnić naszą pracę, możemy to zrobić poprzez Facebooka, Twittera, możemy wysłać taką pracę na maila. Program Canva daje nam możliwość ściągnięcia na komputer różnego rodzaju formatu naszej pracy. Możemy to zrobić w formacie J P G przeznaczonym do internetu. Możemy to zrobić w formacie wysokiej jakości, w formacie P D F takim standardowym, bądź też w formacie P D F, który możemy potem wydrukować w dobrej jakości. W zależności od tego, co chcemy zrobić z naszą pracą, taki format wybieramy. Na koniec możemy jeszcze opublikować naszą pracę w programie Canva, dzięki czemu może stać się ona inspiracją dla innych twórców. Jeżeli przejdziemy teraz do strony głównej programu Canva, zobaczymy, że nasza infografika już się zapisała w grafikach, które znajdują się na naszym koncie. Możemy ją dalej edytować poprzez kliknięcie, możemy też zrobić jej kopię, bądź też usunąć całkowicie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do innych naszych tutoriali.